Cześć, właśnie zaczynam montaż filmu sesji, którą wykonałem jakiś czas temu z wyjątkowym gościem. Moim modelem był triathlonista. Jeżeli nie wiecie, czym jest triatlon, to Olek wam zaraz wszystko opowie. Zapraszam do oglądania. Co, co to jest triatlon?
Ale to, to jest takie pytanie...
Tak.
To jest sport, tak? Który się składa z trzech innych sportów. Mamy pływanie, mamy rower, mamy bieganie.
Czy to jest...
Łączymy to wszystko razem, mamy triatlon.
Czy to jest jakaś osobna dyscyplina?
Tak. Osobna dyscyplina.
Ale czy...
Trzy sporty złączone w jeden. Do tego dochodzi jeszcze tak naprawdę czwarta ukryta dyscyplina, którą jest ży- żywienie podczas triatlonu. Także tak naprawdę uprawiamy cztery dyscypliny. Triatlon się charakteryzuje tym, że mamy bardzo dużo różnych dystansów i tak naprawdę można zaczynać od, od tych najkrótszych dystansów, gdzie, gdzie naprawdę dużo, dużo nie trzeba, żeby w, w tym triatlonie wystartować. A kończy się tak naprawdę na, na ultratriatlonach, gdzie mamy dystanse rzędu kilkuset kilometrów jazdy na rowerze, kilkudziesięciu kilometrów pływania, kilkukrotności maratonów. Więc tak naprawdę to jest fajny sport, gdzie można sobie progresować od zera na różne dystanse, które tobie pasują. Zaczęło się dość przypadkowo. Pływałem sobie od czasu do czasu. Potem zacząłem biegać, bo mi mało było. No i brakowało trzeciego sportu, kupiłem sobie kolarzówkę. Zapisałem się na pierwszy triatlon i tak zostało. Ja jestem uzależniony od rywalizacji. W sporcie szukam rywalizacji. To jest po prostu coś, z czym jest, co jest w moim życiu od zawsze i co tak naprawdę sprawia, że czuję się facetem. Będę to uprawiał tak długo, jak mi sprawia przyjemność. Nie chciałbym z, z tej pasji zabić w sobie, bo, bo jest to fajne. Fajnie jest wpleść ten sport w życie i czerpać z tego tyle radości, ile ja w tym momencie czerpię. Mimo że często jest to po prostu przytłaczające, te godziny treningowe.
Przy, przyjechałeś tutaj zrobić zdjęcia przy okazji na zawody, czy na odwrót? Przyjechałeś na zawody, a przy okazji zatrzymałeś się w Oleśnicy na zdjęcia.
No i właśnie to chyba to drugie, bo
Dzięki.
<laughs> zobaczyłem twoje zdjęcia poprzez kolegę naszego wspólnego. Bardzo mi się spodobały. A ja od jakiegoś czasu y, wpadłem na pomysł, aby przekuć tą swoją pasję do sportu i do triatlonu, żeby pomagać innym też w tym dość skomplikowanym. Może nie, wyg- nie wygląda to na tak skomplikowany sport, jak, y, jakim jest naprawdę. I chciałbym spróbować swoich sił jako trener triatlonu, a ty mi w tym pomożesz, <laughs> robiąc, mam nadzieję, świetne zdjęcia. Nie jest tak, że ty się stresujesz, bo masz zawody. Ty się cieszysz, że idziesz na te zawody. Bo ty zrobiłeś swoją pracę, ty zrobiłeś ciężką pracę przez tę całą zimę. Ty masz setki godzin przetrenowanych, trenujesz zimą, w śniegu, w deszczu, w wichurze. Chodzisz na te baseny, jeździsz po trzy razy w tygodniu. Nie chce ci się, ale i tak to robisz. I kiedy przychodzi dzień zawodów, to ty, to dla ciebie jest po prostu święto, tak? Celebracja, celebracja tego ciężk- ciężkiej pracy, którą włożyłeś przez cały rok. Chcę dążyć do tego, żeby być lepszym z każdym kolejnym rokiem, z każdym kolejnym miesiącem. I triatlon mi to umożliwia. Dużo wolnego czasu, dużo pieniędzy i najlepiej <laughs> brak rodziny.
Bardzo podobne do fotografii.
Mi się wydaje, że każda, każde jakieś zajęcie, hobby nas, zwłaszcza nas mężczyzn, gdzie potrafimy się wchłonąć bardzo głęboko, ma dużo cech, cech wspólnych.
Triatlon to jest dyscyplina olimpijska?
Tak.
Od dawna?
Chyba nie. Moment wbiegnięcia na metę, po prostu czujesz, czujesz się, jakbyś frunął, tak?
Który najbardziej lubisz?
Rower. <laughs> Zdecydowanie rower, to bez dyskusji.
Dużo trenujesz?
Dużo. Czasami, nie, czasami niektórzy mówią, że za dużo, bo triatlon jednak jest sportem, który zabiera bar...
Triatlon wymaga...
No, to też zależy, co chcesz osiągnąć. Jeśli chcesz po prostu y, ukończyć dany dystans triatlonu, to wiadomo, te wymaga- wymagania odnośnie godzin treningowych no nie są takie duże, a, a ta moja dusza Ta potrzeba rywalizacji powoduje to, że, że jednak te godziny treningowe się wydłużają i, i w, tak w szczycie sezonu, tak jak teraz w lipcu, no to sięgają piętnastu do dwudziestu godzin w tygodniu.
Już myślałem, że za dnia.
Nie. <laughs>
<laughs> A co na to twoja żona na przykład?
Stara się to akceptować, ale wiadomo, jest ciężko, bo jest rodzina, jest, są obowiązki domowe, których nie chciałbym zaniedbywać. No i ciężko jest to pogodzić. Nie, nie będę oszukiwał, więc te wszystkie treningi trzeba wpleść niby jakiś, niby niczym puzzle. Nie wiem, czy jestem takim typowym przy, przykładem, o którym, którym możemy mówić. Trening do triatlonu wygląda w moim przypadku to około jedenastu treningów w tygodniu, a to znaczy, że te treningi czasami są dwa razy dziennie. Tydzień ma siedem dni, dobrze mieć też jeden dzień taki odpoczynku, gdzie faktycznie nie myślimy o sporcie i skupiamy się tak naprawdę na odpoczynku i, i regeneracji. Proces przygotowywania się do zawodów jest często ważniejszy jak same zawody i zawody są nagrodą za ciężki trening.
Dobra, ja już.
Ja też już.
Jeszcze za krótko trenuję, żeby... Albo mądrze, można powiedzieć, że mądrze trenuję, że nie doszła mi taka, no takie wypalenie sportowe, wypalenie triatlonowe. Oczywiście są okresy obniżonej motywacji, ale wtedy trzeba reagować, trzeba słuchać swojego organizmu i po prostu odpuścić, dać sobie trochę czasu, mniej potrenować tydzień, dwa. I ta motywacja często sama wraca i ze zdwojoną siłą czasami. Bywają jazdy rowerem pięcio-sześciogodzinne. Największa wtopa w triatlonie? Spadł mi łańcuch i zakleszczył się tak między ramą a korbą, że nie mogłem go wyciągnąć i zajęło mi to bodajże dwie, trzy minuty, gdzie każda minuta tak naprawdę podczas zawodów jest na wagę złota. I tak naprawdę spaliło mi to całe zawody, nie chciało mi się ich kończyć.
Gotowa?
No i było bardzo demotywujące.
Tak, tak.
Bo ja mi też, jak za wolno jadę, to mi ciężko jest tą pozycję utrzymać, nie?
Nie, nie więcej niż dwadzieścia na godzinę. Jedziemy.
Z innych stop yy, parowanie okularków podczas pływania, nie wiesz gdzie płyniesz, nie wiesz co się dzieje, a to dopiero początek zawodów.
Ile jedziesz? Ty trochę dalej.
Nie wiem, ale za wolno jedziemy, ja tak nie jestem w stanie jechać.
Ale fajnie to wychodzi. Ale czad.
Ale musi być szybciej, bo ja nie mogę się...
To Kamila trochę szybciej.
Uwaga, przyspieszam.
Dobra.
Trochę lepiej.
Dalej prosto jechać?
Ja muszę sobie zwiększyć czas, bo jedziemy trochę za wolno.
No to dobra, przyspieszam.
Ojej.
Jadę szybciej.
Wow!
Dla mnie lepiej, dla mnie lepiej.
Kurde, jedzie coś za nami.
Musisz trochę dalej ode mnie być.
Za nami ktoś jedzie.
Za szybko jadę.
Ej, bo za nami ktoś jedzie.
Poradzi sobie. I centralnie na środek. Ile jedziemy na godzinę, Kamila?
piętnaście, dziesięć,
No to nie, to jedź do dwudziestu. Wow!
dwadzieścia.
Dobra, zatrzymaj się. Zatrzymaj się, zatrzymaj, puść go. Dobra, możesz wyłączyć.
Zwycięzców jest, zwycięzca jest jeden tak naprawdę. Chociaż w triatlonie rywalizujemy w swoich grupach wiekowych, więc tych zwycięzców grup wiekowych jest więcej. Zawody są tak naprawdę nagrodą za ciężki trening poprzez, przez ten cały okres przygotowawczy. Wielu triatlonistów tak, tak też traktuje zawody, gdzie to jest, to jest ten dzień, gdzie możesz w końcu wykazać się po całej zimie ciężko przepracowanej, całej ciężko przepracowanej wiosnie, bo wiadomo, zawody triatlonowe odbywają się tylko w lecie. I często wynik jest y, sprawą drugorzędną. Z każdym kolejnym przebiegniętym kilometrem zjeżdżamy z, tych, z, tych, z, tych, z, tych, z tego podbudowania i tak naprawdę w pewnym momencie już liczymy tylko kilometry do końca i zastanawiamy się, po co my to w ogóle robimy. Jednak kiedy dobiegasz na metę i wracasz do domu, często pierwszą rzeczą, o której myślisz i którą robisz, jest wyszukiwanie kolejnych zawodów, zapisanie się na nie i proces przygotowań zaczyna się od nowa. Ten sport nauczył mnie bycia pewnym siebie, bycia dumnym z siebie, bo wiem, że wkładam kupę ciężkiej pracy w to, jednocześnie zachow- starając się zachować ten balans rodzinny, pracy, sportu.
Balans czy balast?
Pytanie, co jest balastem? <laughs>
No właśnie, właśnie.
Czego możesz życzyć triatloniście? Wydaje mi się, że najlepszym życzeniem dla triatlonisty jest po prostu, żeby nie złapał dętki podczas zawodów. Bo nie ma nic gorszego, jak szykować się do zawodów rok czy pół roku, jak w niektórych przypadkach to jest, i całe twoje przygotowania po prostu legną w gruzach przez tak naprawdę dużo niefartu. Uważam, że to jest chyba coś, czego chciałbym, żebyś mi życzył teraz w niedzielę. <laughs>
To teraz na niedzielę życzę ci, żebyś nie złapał dętki.
Tak, dziękuję.